I naprawdę cudnie jest. Jest tyle emocji, jest o wiele, tak, tak jak odczułam, o wiele więcej emocji, takich pozytywnych, ym, takich wiecie, że nawet płacz albo coś. To się nie, nie zdarza tak często, ale naprawdę cudnie.
Tak.
Cudnie, bo się czuję, że to od serca płynie.
I myślę, że tego rodzaju festiwale pomagają takim niedowiarkom, którzy nie wierzą w permanentny stres albo w jakiś przewlekły stres, pozwalają im poczuć, że są tacy ludzie, którzy potrafią się w jakiś sposób odizolować od tego zewnętrznego świata i mogą znaleźć tutaj takich ludzi, którzy są też świadectwem tego, że da się żyć lżej, że da się żyć inaczej.
Bo to ja, ja się tu czuję taka zaopiekowana i taka otulona. Cudnie. Naprawdę gratulacje, jeżeli chodzi o atmosferę.
Pięknie, kameralnie, profesjonalnie. Czuję się naprawdę zaopiekowany jako wystawca również z Wilczą Jagodą i z pewnością będziemy u Was za rok.
Udało się!